Została współpracownikiem naukowym słynnej London School of Economics w Zakładzie Filozofii, Logiki i Metody Naukowej, założonym, nawiasem mówiąc, przez Karla Poppera. Niedługo po przyjeździe do Londynu została też profesorem Polskiego Uniwersytetu na Obczyźnie, gdzie do końca swojego życia zajmowała się badaniem i propagowaniem polskiej filozofii, a w szczególności Szkoły Lwowsko-Warszawskiej. Moja babcia, Irena Szumilewicz-Lachman, związana była ze Szkołą Lwowsko-Warszawską wieloma więzami. Po pierwsze, w London School of Economics wielokrotnie wykładała na temat dorobku szkoły i wyższości jej propozycji teoretycznej nad propozycjami Koła Wiedeńskiego. Podobno jeden z jej słuchaczy podsumował jeden z jej odczytów na ten temat słowami Vive la Pologne. Po drugie, wydała przekład na angielski prac Zygmunta Zawirskiego ze swoim obszernym wstępem. A w planach miała również publikację na temat dorobku Janiny Kotarbińskiej. Niestety nie zdążyła planowej publikacji ukończyć. Po trzecie i najważniejsze, Irena Szumilewicz-Lachman zajmowała się filozofią nauki, ulubioną dyscypliną przedstawicieli Szkoły Lwowsko-Warszawskiej i miała w tej dziedzinie znaczący dorobek. Co więcej, jak przystało na osobę z kręgu Szkoły Lwowsko-Warszawskiej, jej aspiracje filozoficzne oparte były na gruntownym wykształceniu w zakresie nauk szczegółowych, chemii i fizyki. Irena Szumilewicz-Lachman urodziła się w Zambrowie dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Jej rodzicami byli Chaim Benjamin Tenenbaum oraz Zofia Regensberg, oboje żydowskiego pochodzenia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku ukończyła Żydowskie Gimnazjum Żeńskie w Warszawie, a jej nauczycielem fizyki był Leopold Infeld, późniejszy współpracownik Alberta Einsteina. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wystąpiła na Wydział Chemiczny Uniwersytetu Warszawskiego. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ukończyła uniwersytet ze stopniem magistra chemii, podpisany przez Jana Łukasiewicza, jednego z korfeuszy Szkoły Lwowsko-Warszawskiej. Podczas drugiej wojny światowej została wypędzona najpierw do Lwowa, a następnie po śmierci jej pierwszego męża, został zamęczony przez N K W D w sowieckim więzieniu, Józefa Kriegera, ojca jej pierwszego syna Benedykta, została wraz z nowonarodzonym synkiem wypędzona do Kazachstanu. Podczas zesłania uratowała ją od prawdopodobnej śmierci praktyczna znajomość wiedzy chemicznej, w tym w szczególności produkcja mydła. Po wojnie ponownie wyszła za mąż za Leona Szumilewicza i zamieszkała wraz z nim w Gdańsku. Owocem tego małżeństwa był jej drugi syn Jerzy Szumilewicz, obecnie George Summers.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku na Uniwersytecie Warszawskim obroniła pracę doktorską Teoria śmierci cieplnej Wszechświata, która następnie ukazała się drukiem w P W N. Pięć lat później Irena Szumilewicz habilitowała się na tej uczelni na podstawie książki o kierunku upływu czasu. Wykładała w Gdańsku, najpierw na Akademii Medycznej, a następnie w Wyższej Szkole Pedagogicznej, gdzie została docentem i kierownikiem katedry filozofii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku została usunięta z uczelni pod przypadkowym pretekstem, a w rzeczywistości ze względu na pochodzenie. Osobista krzywda, która została jej w ten sposób wyrządzona, nie wpłynęła w żaden sposób na jej stosunek do spraw polskich. Do końca swojego życia manifestowała swój gorący patriotyzm. Przez pewien czas pozostawała bez pracy, utrzymując się z korepetycji z matematyki. Po kilku latach otrzymała zatrudnienie w Instytucie Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk, gdzie została kierownikiem Samodzielnej Pracowni Metodologicznych Problemów Nauk Fizykalnych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wyjechała na stałe do Londynu. Tam również po śmierci drugiego męża wyszła za mąż po raz trzeci, za Feliksa Lachmana. Została współpracownikiem naukowym słynnej London School of Economics w Zakładzie Filozofii, Logiki i Metody Naukowej, założonym nawiasem mówiąc przez Karla Poppera. Niedługo po przyjeździe do Londynu została też profesorem Polskiego Uniwersytetu na Obczyźnie, gdzie do końca swojego życia zajmowała się badaniem i propagowaniem polskiej filozofii, a w szczególności Szkoły Lwowsko-Warszawskiej. Dorobek Ireny Szumilewicz obejmuje cztery książki i ponad czterdzieści rozpraw naukowych, a także liczne wykłady na międzynarodowych konferencjach. Trzy nurty dominowały w pracy badawczej profesor Ireny Szumilewicz: zagadnienie moralnej odpowiedzialności uczonego, zagadnienie upływu czasu, a ściślej zagadnienie kierunku upływu czasu oraz historia nauki, a w szczególności biografie naukowe Henri Poincarégo oraz Zygmunta Zawilskiego. Za Poincaré uważała, że celem uprawiania nauki jest poznanie piękna, dobra i prawdy. Natomiast motywy pragmatyczne mają charakter drugoplanowy. Jeden z babci ulubionych cytatów z francuskiego uczonego brzmi: uczony nie bada przyrody dlatego, że jest to użyteczne, bada ją, bo sprawia mu to przyjemność. A sprawia mu przyjemność, bo przyroda jest piękna. Gdyby nie była piękna, to nie warto byłoby jej poznawać. Życie nie byłoby warte, aby je przeżywać. Dla Ireny Szumilewicz wartość pragmatyczna wyników badań naukowych jest drugorzędnym czynnikiem w nauce. Choć tego czynnika nie deprecjonuje, gdyż niejednokrotnie wpływa on na rozwój społeczeństwa czy cywilizacji. Przestrzegała ona jednak przed zagrożeniami, jakie mogą nieść owoce badań naukowych. Do takich zagrożeń zaliczała rozprzestrzenianie broni atomowej. Według Ireny Szumilewicz to uczeni powinni wziąć na siebie moralną odpowiedzialność za rezultaty badań naukowych, tworząc międzynarodowe bractwo ponad granicami politycznymi i broniąc w ten sposób globalnego interesu ludzkości. Tutaj Irena Szumilewicz proponuje: problematyka moralna powinna znaleźć się w centrum zainteresowania społeczeństwa. Poza tym należałoby wprowadzić na wszystkich wydziałach jako przedmiot obowiązkowy etykę.
Mam tu na myśli nie wąsko pojętą etykę zawodową, ale etykę w szerokim znaczeniu, jako naukę o wartościach i ich znaczeniu dla społeczeństwa. Sądzę, że należałoby wprowadzić coś w rodzaju przysięgi Hipokratesa dla tych, którym dajemy prawo wykonywania zawodu fizyka, chemika, genetyka i tym podobne. Taka przysięga miałaby walor nadrzędny w stosunku do wszystkich zobowiązań. Sądzę, że każdy, kto w przyszłości podejmie decyzję zostania uczonym, powinien we własnym sumieniu złożyć przysięgę odpowiadającą starej rzymskiej zasadzie, którą trawestujemy: niechaj dobro ludzkości będzie prawem najwyższym. Salus humanitatis suprema lex esto. W kontekście moralnej odpowiedzialności uczonego warto jeszcze wspomnieć o głębokiej przyjaźni, jaka łączyła babcię jej męża Feliksa Lachmana z Józefem Rotblatem, laureatem pokojowej Nagrody Nobla za działalność na rzecz atomowego rozbrojenia. Przywołam cytat z wywiadu, którego udzielił mi profesor Rotblat w dzień po otrzymaniu Nagrody Nobla. Ci, którzy nie pamiętają przeszłości, są skazani na jej powtórzenie. George Santayana. Była to sentencja, którą również słyszałam z ust babci. Irena Szumilewicz, chociaż formalnie nie należała do szkoły Twardowskiego, identyfikowała się w pełni z tą formacją intelektualną. W jednym z esejów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, poświęconych szkole lwowsko-warszawskiej i relacji do koła wiedeńskiego, pisała: Istnieje dość rozpowszechniony, głównie na zachodzie stereotyp, zgodnie z którym szkoła lwowsko-warszawska stanowiła jeden z wielu ośrodków filozoficznych, które pośrednio lub bezpośrednio zostały zainicjowane przez koło wiedeńskie. Nic bardziej błędnego. Polska szkoła filozoficzna powstała przeszło ćwierć wieku przed kołem wiedeńskim, nic tedy dziwnego, że była znacznie dojrzalsza i w wielu dziedzinach wyprzedzała ośrodek wiedeński. Moja babcia poświęciła również wiele miejsca zagadnieniu upływu czasu, a w szczególności analizowała problem tak zwanej strzałki czasu w obrębie trzech głównych teorii: kazualnych, entropijnych oraz w ramach modeli kosmologicznych Friedmana. Według Szumilewicz-Lachman fizyka nie daje podstaw do mówienia o czasie w teoriach kazualnych. Czas jest jedynie wynikiem określonych więzi między zjawiskami. Warto dodać, że uwagi i komentarze dotyczące natury czasu, jak i szerzej filozofii kosmologii, zawarte w pracy o kierunku upływu czasu, są wnikliwe i oryginalne. Wracając do zagadnienia prawdy, dobra i piękna w życiu uczonego, dodam na koniec, że w życiu prywatnym kategoria piękna również była jej bliska. Babcia pięknie się ubierała, dbała o estetykę swojego otoczenia i o dom. Do samego końca swojego długiego życia, żyła osiemdziesiąt dziewięć lat, chodziła w szpilkach. A o pozycji, jaką babcia zdobyła sobie w polskim środowisku filozofów nauki, świadczy wydana w dwa tysiące piątym roku w Gdańsku, poświęcona jej pamięci księga zbiorowa zatytułowana Nauka, świat, człowiek.